Watch and learn, I listen and I wait my turn. Everywhere there is a lesson to be learned. Some people say you've got to sit and learn this way, but there is more than one way to see the world.
W dniu dzisiejszym zaprosiliśmy wszystkich naszych studentów wraz z rodzicami na zabawę. To jest piknik kończący rok szkolny w Helen Doron w Kielcach. Jednocześnie połączony był dzisiaj z dwudziestoleciem naszej firmy. Nie mogliśmy celebrować tej chwili w 2021 roku z powodu pandemii, więc dzisiaj była to taka przesunięta impreza, jednak bardzo dużo się działo, dużo emocji.
Important is the school of life.
Myślę, że zarówno dzieci, jak i rodzice wyszli stąd zadowoleni, zjednoczeni jako rodziny, ponieważ widzimy, że przybyły do nas całe rodziny.
I will keep my eyes.
Tak więc był to taki naprawdę czas wspólny, rodzinny. Jesteśmy naprawdę szczęśliwi, bo kosztowało to dużo przygotowań, ale było warto.
They make me feel like I've got wings. Fly out far for an adventure.
It's a fantastic English experience. And this experience is beneficial for kids of all ages. It's absolutely so joyful to see these little children jumping up and down and having a great time. And Helen Doron is a beautiful thing.
Most important is the school of life, where you keep.
Dzień dobry.
Yes, alrighty. Good job. Oh, here. Oh.
Sobie czas
Well done.
I will keep my eyes open. Shoulders, knees and toes, knees and toes, eyes and ears and mouth and nose. Pets, pets, pets. An iguana on the wall, a cat in the hall, a bulldog on the chair, and canaries in the air. Pets, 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 pets. People keep telling me what I should and shouldn't do. I learn from actions more than words. It's what you do, not what you say. I trust myself to know what's right, right away.
Bardzo dobrze się bawimy razem z rodzinką. Także dziękujemy i mam nadzieję, że za rok będzie to samo.
Jesteśmy tu już kolejny raz, wszystko jest fajnie, mamy dużo atrakcji i będziemy za rok.
Zabawa jest taka, że chyba w żadnej szkole takiego pikniku nie zrobili. Dzieci zadowolone, masę niespodzianek, atrakcji. Wszystkim polecam. Co roku przychodźcie!
Bawimy się fantastycznie, synek jest zadowolony, braliśmy udział we wszystkich konkurencjach, nagrody fantastyczne, lody pyszne. Dziękujemy.
Bardzo fajny piknik, bardzo fajna inicjatywa. Zapraszamy, polecamy wszystkim i zapraszamy za rok, mamy nadzieję.
Super zorganizowany piknik, 3 godziny fantastycznej zabawy dla dzieci. No i na pewno będę w przyszłym roku.
Zapraszamy do Helen Doron!